Pada deszcz?
Pada deszcz.
Sugoi ne.
どうするかな。
Jak ja teraz pójdę na spacer w taką pogodę? Hmm? Cześć, Aiko.
Mokro.
Pada deszcz?
Pada deszcz. Okropna pogoda.
Jak ty wyglądasz? Ojej.
りんちゃんももう濡れてる。
Już pies jest mokry, Aiko. Gdzie ty tą kurtkę położysz? Chciałem ją wytrzeć w ogóle całą. Daj, wytreć tą kurtkę. Często się nas pytacie, jak wygląda pora deszczowa w Japonii? Tak właśnie wygląda pora deszczowa w Japonii. Zapraszamy na deszczowy odcinek. Już zaraz idziemy, już zaraz idziemy. Jakoś sobie poradzimy.
りんちゃん、散歩散歩
Wygląda na przerażonego, że musi iść na zewnątrz. Chcesz iść czy nie, Lin? Zdecyduj się.
チルコシク。いい。
Jaki błagający wzrok. Tylko nie wiem, w którą stronę. Bierz mnie na spacer, czy nie bierz mnie na spacer? Konome, mite, mite, konome. Sugoi.
微妙。
Bimyo, yada te. Nope. Ach, zakładaj kurtkę. Joink? Powinieneś mieć skafander do nurkowania. Nie, gotów?
Papa.
Ua! Zakładaj kaptur. O, biegniemy. Uh. A gdzie kaptur? Szybko tutaj pod dach. Tu jesteśmy bezpieczni. O, i tu możemy spacerować. O. No to spacerujemy. Mamy szczęście, że tutaj jest ten postój. Tutaj nocowaliśmy w ogóle na tym parkingu. Mamy szczęście, że piesek ma daszek tutaj. No dzisiaj tutaj na parkingu nocowaliśmy. Przy postoju są sklepy, restauracje, Muzeum Fajerwerków na Nagaoka. Bardzo przyjemne miejsce. Widać, że nowy obiekt, wszystko piękne. Nówka, bardzo nowocześnie, toalety czyste. No, rewelacja dla podróżników z kamperem. Linek, dobra robota. Pies nie zmógł aż tak bardzo. Uuu, o, no, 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 nie, nie. Pokaż tą mordkę. <laughs> Ech. Mam nadzieję, że nie będzie lało przez cały dzień. Itadakimasu. <laughs> Słyszycie, jak wali? To mniej więcej tak wygląda. To czerwone, zielone, żółte, nie? To jest mega ulewa, czyli tam, gdzie jesteśmy <laughs> akurat. No nieźle. Ale przechodzi. Może przejdzie i po południu będzie już ok. A zjedzmy śniadanie i ruszamy dalej. Poranna to zjedzone. Czas na kawę. I poranną toaletę. Nie pada już?
Nie.
Uuu, przeszła burza. Ale chmury z kitu. O, całe szczęście. Zatankowaliśmy benzynę. Obecnie cena benzyny w Japonii, a w sumie jest dość stabilna. sto pięćdziesiąt siedem jenów tutaj w Niigacie. Za pięćdziesiąt dwa litry zapłaciłem osiem tysięcy sto piętnaście jenów.
え、Tanio tutaj.
Mamy teraz pełen bak i możemy jechać dalej.
Tanio.
No w Japonii tanio. Jak na Japonię.
ここ安いよ、普通に。
Hmm.
ひゃくごじゅうななえんでしょ。
Już to widzę, jak w komentarzach ludzie są wkurzeni, że się z was tutaj na-, nabijam, prawda, że u nas tyle benzyna kosztuje. Mm, no, cena jest stabilna ostatnio, nie? Jest okej. To co? Jedziemy. Pierwsza miejscówka. Trochę już się rozpogodziło, ale chłodno jest. W swetrze trzeba siedzieć już.
さて、今日はこれから栃尾というエリアに行って油揚げを食べたいと思ってます。
Buragę, okej.
そう、あの豆腐を揚げたやつね。
Mm.
すごい楽しみ。ここの名物なので。
Okej, zaczynamy kolejny gastrovlog.
うん。
Tylko tym razem w deszczu. No i znowu zaczęło padać.
だってさ、雨だからさ、他にすることないじゃん、食べる以外に。
Mhm.
梅雨の嫌なところは、あの、体がね、むくむ、全体的に。
あ、湿度、湿度のせいで。
そう、湿度のせいで。
おー。
湿度が高すぎると、体から水分が蒸発していかないから、体の中に水分が溜まるので。で、特に朝とか起きた後に顔がなんかもう風船みたいになってる。今日もそうだった。
あとジメジメするね、車の中。
そう。で、見たでしょ、さっき湿度はちじゅうななパーセントとかだったよ、さっき。
No way.
あの、快適な湿度はろくじゅっパーセントだからね。ななじゅう超えたら結構もう不快、気持ち悪いって感じ。それがね、梅雨時の Vanlife で一番困ることだと思う。日本では。
On the road with a motorbike, Hanging around between the mountains.
Tambo 綺麗だね。
ねえ。
Niigata すごい。
やっぱ新潟お米が一番有名だからね。
あAkurat wszystkie już są zalane wodą. Pięknie to wygląda.
ねえ。まあ雨でも景色綺麗だよね。
Mm.
山の中に入ってきましたね。
Wjeżdżamy w chmury.
本当にこんなところにお豆腐屋さんの街があるのかな。
Hmm.
We go around the island. What do you mean it's a one way?
お、tutaj。で、ここまずいっ軒目、いっぱいお店あるので、に軒行きたいと思います。
To są autografy różnych znanych osób, które były w tej restauracji. <laughs> Fajny, Yumejin.
人気だね。
Jedzonko już na stole. Wygląda super. Jest...
すごいね。
Co to jest w ogóle? Jako smażone tofu?
豆腐、結局。
Mm.
まずはじゃあ味がついてない状態で、あ、かつお節、かつお節。
A to jest jeszcze ten, e, katsuobushi. Mhm, katsuobushi.
うん。食べるよ。
To to. Aż słyszę, jak chrupie.
うん。
<laughs>
Chrupiące。なんか中はすごい柔らかくて、お豆腐の味。
To są różne sosy jeszcze, tak?
うん。少しずつ味変えて。でもこれ普通にまず食べた方がいいと思う。
Itadakimasu.
とちおねじゅうろっけんあるんです。
Mmm.
はいはい。
何軒ぐらい食べてみられました？
いや、まだここ来たばっかりで、あの、ここいっ軒目です。
ああ、そう。ああ、そうですか。
はい。
じゃあ食べ、食べ比べてじゅうろっけん食べないとね。
Ale chrupie.
<laughs>
Pani nas zachęca, żebyśmy spróbowali tego
で、みん なね、そこの家によって違うの。
違うんですね。
aburaage w każdym z szesnastu lokali, który jest w tej okolicy.
うちの 一番美味し いって 言われます。
えー、
<laughs> お国はどちらでいらっしゃるんですか？
こ、こちらは、あの、ポーランドです。
あ、そうですか。
はい、はい。
油揚げなんか、じゃあ初めてでしょ？
うん、こんな油が初めてです。
あ、そうですか。いや、日本語が通じてよかった。
<laughs> これ美味しいね。
<laughs>
あ、よかった。
うん。Dodajmy sos sojowy.
ああ、これだ。
はい。そこ の目の 前の化粧箱に
Próbujemy z sosem sojowym.
ちょっと塩をかけて。
入れます。油揚げのみでしたらごまいから最大ななまい。
Mm. A, jako posypała solą to tofu.
お 豆腐 をもしふたつ入れた場 合は油揚げごまい。
Wygląda jak budyń.
あ、ほんとすごい柔らかい。
その上になるとこのじゅうまい入りの箱です。
なんかスイーツみたいな。
<laughs>
うん、あ、そっか。入りの箱で、このサイズが、これがろくじゅういち、はち。
美味しい。あの、塩ちょっとかけると、より、なんか豆腐の味が引き立って、
油揚げに例えるとにじゅうまい。あの、はちじゅうサイズは油揚げに例えるとじゅうまい。
ナイス。
Sos kimchi.
ノーマルが一番需要があるか入れたりされてもいいかと思います。
Mmm, z kimchi jest mega, to jest takie słodkie to kimchi.
うん。
Słodko, ostre.
うん。
<laughs> Gochisousama deshita, arigatou gozaimasu. Pycha, nie sądziłem, że smażone tofu może być tak dobre.
<laughs> スーパー。
<laughs>
こんなに美味しい油揚げ初めて食べたんだけど。なんかあのお店の人のね、おばちゃんの言うことにはじゅうきゅうけん、あの、このお店があるそうです。この油揚げの、この村の中にね。
Chicken? Wow.
そう。
Niezła konkurencja musi być.
で、それぞれ全然ね、違うんだって、特徴が。 <laughs>
Mhm. Wracamy do Rinka. Troszkę się martwi. Oj, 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 oj.
ここ濡れてるじゃん。このずっとつけて たから。
<laughs> Przewolizał wszystko.
Stay.
Trzyma? Utrzyma?
Stay. Yes.
Yes, good boy.
Boy, okay.
Okej, <laughs> okay. Ile radości. Uuu. No Rinek dobrze sobie radzi w samochodzie. Można go zostawić na trzydzieści sześćdziesiąt minut spokojnie, jak gdzieś wychodzimy. Tylko oczywiście nie może być gorąco. Teraz jest dobra temperatura, więc może siedzieć w samochodzie, nic mu się nie stanie. W lato oczywiście byłoby to niemożliwe. Good boy. Trochę piszczy na początku, a jak wychodzimy, ale później przestaje. Widać, że oni z tyłu wszystko produkują. Mała manufaktura lokalna. Takie rzeczy najsmaczniejsze oczywiście. Wszystko świeże, z dobrych składników. Coś bierzemy?
なんかお豆腐も買わない？これさっき食べたのと同じ種類の豆腐なんだけど、黒蜜がついてて、これにかけてスイーツとして食べる。さん軒目。
No, Aiko bardzo lubi chyba aburaage.
うん。だってこんな美味しいの食べたことないもん。
O, a co to jest, Aiko?
これおからじゃない？
Okara?
うん。豆腐を出るときに出るもの。
Mm. O, właśnie tutaj widać, jak oni to robią w środku. Uuu. Prosto z wytwórni. <laughs> Okienko do zakupów.
はい、いらっしゃいませ。
これなんかすぐ食べられる。
あ、食べれますよ。
あ、じゃあいちまいお願いします。
はい、かしこまりました。揚げたてじゃあにひゃくごじゅうえんですね。
Uuu. Super, że można <laughs> dosłownie spojrzeć do tej wytwórni, jak robią.
うん。すごい。おー。
じゃあお醤油かけてどうぞ。
はい、ありがとうございます。
ありがとうございます。
<laughs>
これは日本人のやり方。
Magiczny sposób, tak.
<laughs> 見えるかな？
Hmm, wygląda podobnie, nie?
同じ。
Ale chyba troszkę inaczej smakuje.
うん。うん。
I to jest dopiero co wyciągnięte
あ、trochę inne. あの、soczyste.
z oleju. Tak?
うん。
Mi się to podoba, że to tak chrupie. Ta skorupka jest taka chrupiąca, nie? <laughs>
Tak, tak. Na, na robocie? Chrupiące. Tutaj soczyste.
Mm.
Mm. おいしい。もうおいしい。
じゃあ、エミル、今から燕市っていうところに行きます。
Tsubamesi?
燕市。
Fudo, meshi?
違う、違う。
Mata fudo? Meshi.
燕市。
A.
燕、宮すと燕。
Miasto Tsubame.
な った。
O, mata do dokka tabe ni to.
今度は、あの、食べ物じゃなくって、金属の加工技術がね、優れたメーカーがいっぱい集まってる街があって、例えばそこにあの、ナイフとか、金属の食器とか、そこに、あ、刀。
うーん。Katana?
まだ欲しいのかな。まだその冗談やってんの。何年間やってんの、エミル、それ。いや、ちょっとしつこくない？
Ale przepiękne te noże. Dzieła sztuki. Słojne.
これとかその、何この刃物に模様なんかその、
O. Wow. To to wygląda jak katana eko.
うーん、
<laughs> Przepiękne są. A jako kupujemy jakiś nóż.
あの、小 さいやつ。
Taki mały, tak?
うん。
Mały jakiś, nie? Potrzebny nam. O.
こっちはちょっと重さがある。
Ale leciutki. Karyjny.
これはこっちもっと軽い。
Też?
こちら、
Jakby w ogóle nie ma wagi żadnej. Niesamowite. Kure i kura?
これ、
siedem tysięcy jenów.
うん。あ、同じ値段。ああ、はいはい。
Za nóż takiej jakości niedrogo. Wow. 仕事うるさいね。これも大変。
これね、音が結構すごいね。
O. Chyba ostrzenie noży jest. Ale maszyny ogromne.
この東次郎の包丁は日本の中でもすごく質がいいことで知られていて、ファンもいっぱいいるんですね。さっきお店に来た人たちはみんな東京から買いに来た人たち。
O. Patrzcie, jak laserem wycina noże. Wow. To jest do tych noży takich produkowanych masowo, nie? Lepsze są ręcznie robione.
Sugoi ne. Całą fabrykę widać <laughs> z góry. Ale czad. これ面白いね。
ねえ。
工場に実際に入れて。
うん。そうそうそう、普通にみんなお仕事してて。
ねえ。
これがあの、東一郎さんの、まあ、包丁の作りのプロセス。
かっこいいね。
ね。
Super to pokazane jest. Krok po kroku. Można sobie wyobrazić dzięki temu, jak produkowany jest nóż, nie? No, rączka, strzenie. Śliczne, naprawdę piękne te noże.
うん。
To jest czadowe, to jest rączka origami. Widzicie, to jest jeden kawałek metalu złożony w rączkę, rękojeść noża. Origami to się nazywa. Z jednego kawałka. Zobaczcie. Zobaczcie. Ale czad. Pięknie to wygląda. Bardzo skomplikowana produkcja musi tego być. I przy produkcji noży także i panie pracują.
刀、エミル、刀。
O, jak katana! A to tu robią ręcznie wszystkie te noże. To już są takie bardziej ekskluzywne, nie?
そう そうそう。ここはその日本刀と同じ方法で今でも作ってる。
名前を入れるところです。
ああ、
A, tutaj pani graweruje na nożu.
で、
Ale my już mamy wygrawerowane.
あの真ん中の通路からこっちは手作りで包丁を作ってる部署なんです。
はい。うーん。
なんで、あの、名前入れるのも機械とかじゃなくて手で書いてます。
えー、名前もうん。
うん。で、こういう先の尖ったタガネっていう道具と、これで。
はい。
Graweruje ręcznie.
えー、
To jest kaligrafia w metalu.
うん。
でもなんかすごい繊細なイメージ。
う
<laughs>
うん、そうですね。
ーん。力の入れ具合とかですか？
うん、あのーこのタガネの角度のね、とかで強弱つけたりとか、あとはね、この叩く感じで、
角度。うーん。なるほど。うん、うん、うん、うん、うん。
ちょっとずつ力抜いたりとかして、やっていくんですけどね、こんな感じで。
うーん。あ、今やったのがこれですね。
うん、これ。
あー、すごい。
いいね。
そう、ジロ
ジローって入ってる。
ー。
かっこいい。
結構深いんで、全然違う字書いちゃったとかだと、もう捨てるしかないっていう、もう一発勝負で書いてきます。
うーん。うん、うん。えー、じゃあすごい緊、緊張感のあるお仕事ですね。
そうね、そうですね。うん。愛子さんとエミさん。
はい。多分カタカナの エミルの名前は簡単だ。
Pani będzie nam wybijać, tak? <laughs> Aiko nam wybije tutaj, pani nam tutaj wybije w metalu
全部線だから。うん。
<laughs>
愛 って
nasze imiona.
ねえ、はい。
結構、うん。
Będzie wyzwanie. Imię Aiko. Dość trudne w kanji.
お姉さんはもうどれぐらいここで職人さんやられてるんですか？
私じゅうにねんめですね。
じゅうに年。
うん。
おー。
いや、でもなんか、この世界なんてね、もう何十、何十年選手がいっぱいいるから、もう私なんてもう、ひよっこですよ。
あ、もっと長い人は長い。うーん。へえ。
十何年でも。うん。結構飲食関係でずっと働いてることが多くて、で、ちょっと包丁に興味持って、そうなんですよ。
うん、うん。うーん、あ、そっかそっか。道具として使ってたから。
そうそうそう。だからお料理には興味持たなくて、こっちの包丁、そう、面白そうと思って、でももう何にも知らないで来ました。
うーん、ツールの方が。へえ。うーん、あ、で、あ、
O,
なんとかなって、はい。
すごい。
skończone. Uuu, pięknie.
あ、すごい綺麗。
O, arigatou gozaimasu. A, to będzie ten, zawieszka. Ale czad.
お土産に。
ええ、いいんですか。
A, arigatou gozaimasu.
えー、ありがとうございます。すごい。
Pokaż. O, 綺麗だね。
うん。
Aiko. 包丁の形する。Wygląda jak nóż.
ねえ。
<laughs> O, arigatou gozaimasu. 綺麗。
エミル。
鍵のストラップにしようかな。
<laughs>
ください。
はい、ありがとうございました。
ありがとうございます。
いいね。
すごい、思わぬお土産が。
ナイス。
ここの工場見学、めちゃくちゃおすすめです。あの、本当に間近で職人さんの仕事が見れるし、職人さん手さばき、すごく美しい。
A to nasz nóż. Piękne opakowanie. Super to wygląda. O, Tojiro Pro.
うん。
Tak jest. Śliczny. Made in Japan.
チャキーン。
I podpisany Truszkowski. Ładnie, ładnie. Powiedzieli nam także, że noże od firmy Tojiro dostępne są także i w Polsce. Nie wiem, jak się nazywa sklep, który je sprzedaje w Polsce, ale można gdzieś je kupić. Są importowane do Polski, więc jeśli szukacie dobrych noży z Japonii, to można je kupić także i w Polsce. Lub przyjedźcie do Niigaty. Kupicie je prosto z fabryki.
Czas na spacer.
Pogoda już się polepszyła. Troszkę się przejdziemy z pieskiem. Jedziemy jeszcze tylko na kolację. Specjalną kolację dla Aiko. Na pyszne sushi.
Jesteśmy w miasto NIIGATA, West Central. ここはあの日本でも一番美味しい回転寿司としてランキングされたことがあるこのお店です。
Sado Benkei. Zaczynamy wyżerkę. Najpierw herbatka. Sushi już śmiga. Wygląda super. Patrzcie na te kawałeczki tłuściutkie, piękne te ryby.
うん。
A tu jest cennik. sto czterdzieści najtańszy talerzyk, najdroższy ile? siedemset pięćdziesiąt. O kurde. Uważaj na czerwone, Aiko.
あー、ドロゲ
O, jedzie. O maguro, o toro. Hon maguro, o toro jedzie. To ten najdroższy.
それななひゃくごじゅうえん。
No właśnie, o kurde. Ale to wygląda super. O nie.
すごい。
Dobra, bierzemy na spółek. Dawaj. Dawaj, dawaj. Hajs z YouTube'a. Dawaj, dawaj. Należy ci się.
醤油、
Niesamowicie to wygląda. Jaki tłuściutki ten tuńczyk.
これにしよう。
Dobra, zaczniemy najpierw od najtańszych rybek.
アジ。
Ryba adzi. O, bardzo lubię adzi.
私これ好きなんだよ。
Mm. Pamiętajcie, najlepiej jest tak bokiem zamaczać rybkę.
安いけど美味しいよ。
Jak zamoczycie ryżem, to wam się e, szybko to rozpadnie, nie? I za dużo wchłonie sosu sojowego, więc tak nie róbcie. Taki mas. No kurde. Które ichiban
うん、ひゃくよんじゅうえん。
Jest najtańsze? Nie no, jakość z kosmosu. U, no do góry. O, bierzemy. No do góry jest super. pięćset dwadzieścia jeden.
いや、うち最初からこんな高い皿ばっかりだった。
<laughs> Szalejesz, Aiko.
のどぐろは新潟の名物で来たら絶対に食べた方がいい。すごい脂が乗っててクリーミー。うん。とろっとろ。油が。
Największy przysmak. O, toro. Tłuściutki tuńczyk. No niesamowicie. Mm. Ta ryba dosłownie rozpuszcza się od razu, jak tylko włożysz do ust. Wyparowywuje, znika momentalnie. Bardzo dobre, bardzo dobre.
<laughs>
Surowa ośmiornica, zobaczcie, z mackami jest.
うわ。
Macki są.
ちょっとそっち。
Dawaj, dawaj. To jest rzadkie. To się rzadko widuje, żeby jeszcze macki były. Ośmiornica z mackami challenge, let's go.
<laughs> どう？エミリーいつもタコやだって言ってる。イカとか。
Jako tako.
タコタコ。 <laughs> 何それ今のギャグ？
To była prawdziwa uczta. I wcale nie wyszło aż tak drogo, jak myślałem. Aiko, ile kosztowało?
よんせんはっぴゃくきゅうじゅうごえん。
Bardzo tanio. Biorąc pod uwagę, jak dobre było to sushi, jak dobra ryba, jakiej jakości. Jestem zachwycony, naprawdę. Jedno z najlepszych kaiten sushi faktycznie, na jaki byłem w Japonii. Rewelacja.
うん。南蛮エビとか、のどぐろとか、新潟の名物の美味しいお魚も食べれるので、新潟で回転寿司来るなら絶対おすすめです。
To tyle w dzisiejszym odcinku. Znowu gastrovlog. Dajcie nam znać w komentarzach, czy lubicie takie gastrovlogi.
うん。
A dużo dobrego jedzenia po prostu jest w Japonii i chcemy wam to pokazywać.
うん。
A jak nie my, to kto inny.
まあ日本人にとって旅行は半分ぐらいがもう食べ物。
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już wkrótce w kolejnych z e, wypraw kamperem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa!
Two of us, deep in the ocean, double love. We got our devotion. You pulled me in so fast, you caught my breath, and long gone with the waves are our own craves. Tell me I'm wrong, tell me I'm right, is something striking? Every time you said it out, my heart stops beating. Like two clouds in the sky, we collide and slowly, chest to chest, you are mine, only forever. Don't you try to hide it, we're so alike, babe. You're a blessing found in paradise. Wanna scream out loud, girl, the nature's watching. You're a blessing found in paradise.